siedemdziesiąt sześć kilogramów, cięższy niż zwykle Kamil Szeremeta. Czy to znaczy, że będziesz wolniejszy, czy to znaczy, że będziesz bardziej swobodny, bo nie musiałeś tyle zbijać?
Myślę, że te drugie, bo powiem, powiem ci, powiem wam, tak. Zawsze się zastanawiałem, czemu nie mogę pokazać tego, co w ringu, wszystkiego w samej walce, tego, co pokazuję w sparingach, gdzie tak naprawdę w sparingach są większe obciążenia, większe rękawice, mniej czasu na przerwę, bo my sparujemy trzy piętnaście czy trzydzieści na pół minuty przerwy zmieniają się zawodnicy, po trzy cztery rundy wchodzą, po dwie nieraz wchodzą inni zawodnicy, a w ringu mimo wszystko, no tak, odpoczęty chłopak, tak, z jednym zawodnikiem, mniejsze rękawice, więcej, tak jak mówisz, bez kasku.
Gorąco, bo w kasku.
I nie mogę tego pokazać wszystkiego. No i chcę zobaczyć, czy faktycznie to może być odzwierciedlenie tego, że to jednak za dużo w tym wieku jest jednak wagi, tak? Bo jak pamiętam, zaczynałem swoją przygodę z boksem zawodowym, to do kategorii średniej, do siedemdziesięciu dwóch i pół robiłem pięć kilo sześć.
Mhm.
Teraz to już było po trzynaście kilo, bo już ważyłem nawet osiemdziesiąt sześć kilo, no to czyli wychodzi trzynaście i pół kilo musiałem wrzucać. To jest dość dużo, no i w dwadzieścia cztery godziny od, od czasu ważenia do czasu walki, czy tam dobra, no liczmy trzydzieści godzin, no niestety organizm się nie zregeneruje, tym bardziej, że no my zawodnicy y, bokserzy, pięściarze nie możemy brać anty, y, anty, dopingu, tak? No, w innych dyscyplinach sportowych można to brać, te chłopaki naprawdę mogą dorzucać sobie po dwadzieścia kilo, mają szybszą regenerację, tak, dzięki tym specyfikom. My niestety tego nie możemy, może stety, może i właśnie dziękować Bogu, że nie możemy, bo przynajmniej ten sport jest czysty, tak? Nie zawsze, ale jest bardziej czysty jak inne sporty walki na pewno.
Żeby nie było w U F C, już są badania regularne.
No i bardzo fajnie i szkoda, że dopiero teraz to wprowadzili, ale widać, że it makes sense, tak?
Mhm. Okej, ja myślałem, że po prostu, wiesz, pod koniec kariery szukasz dobrze płatnych walk, Canelo, super średnia, wszystko mi się to składało, ale to oczywiście żart, ale była...
A czemu żart?
<laughs> Czemu żart?
Czemu żart? A czemu mamy patrzeć na przykład yy, moją teściową, którą bardzo kocham, tak? Moja teściowa mówi: Kamil, ale ciesz się z tego, co masz. Ja mówię, teściowa, kocham cię jak mamę, ja się cieszę z tego, co mam, ale dlaczego mam patrzeć na kogoś, kto ma mniej ode mnie? Ja doceniam to, co mam, ale ja chcę patrzeć na tych, co mają więcej i dążyć do tego, żeby mieć więcej.
Mhm.
Po czemu ja mam mieć na przykład mniej w życiu? Ja chcę dążyć do tego, siemanko, żeby było więcej. Zostawić dzieciom, wiadomo, nie dać im ryby, dać im wędkę, pomysł, sposób, jak zarobić te pieniądze.
Okej. Ale wiadomo, że Canelo to jest inny świat, raczej, raczej będzie ciężko, ale...
Tak, ale słuchaj, jak, jak celować, to wysoko.
Tak jest. Callum Simpson to był jakiś realny temat. Wiadomo, że miałeś galę w Białymstoku, ale tak, tak, tak gdzieś coś obiły się, obiły się słuchy, że Callum Simpson, Brytyjczyk, to jaka, jakiś był temat, a być może jeszcze będzie. W super średniej właśnie.
Mówisz o tej, tak, trzydziestego zdaje mi się marca, tak?
Mhm.
Ale wiesz co, nie wzięliśmy tej walki, bo wielu względów, wiesz? Nie, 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 nie.
Nie takie warunki finansowe, tam dziesięć minut miało być. Jeszcze nie, ja chcę na pewno dwie, trzy walki zrobić w kategorii super średniej. Wiem, że w tym roku kończę z Warszawą, jeszcze tam zrobię, no już bliżej jak dalej na pewno jest kariery. Yy, ale chcę jednak jeszcze się oswoić w tym limicie, nie? Zobaczyć przede wszystkim, skupić się na niedzielę, yy, na sobocie yy, i w niedzielę już będę mógł rozkminiać, yy, co, co tam dalej, jak to wyszło.
Czyli na razie koncert Kamila Szeremety w Operze i Filharmonii Podlaskiej.
W operze. Upiór, upiór, u, jak to było? Upiór w operze?
Upiór w operze, ale w nowej wadze, tak? Czyli będzie, co, cięższa ręka będzie?
Upiór w operze. Jeszcze raz?
Cięższa ręka będzie?
No to co ja mam ci mówić? Zobaczymy w ringu. Ring wszystko pokaże, czas weryfikuje. Może będę wolniejszy, może będę szybszy. Nie wiem, zobaczymy. Na pewno no, nie męczyłem się tak i chciałem po prostu sam na własnej skórze y, przekonać się, czy to nie był temat y, tego mojej gorszej takiej dyscypliny, nie, nie moc pokazania wszystkiego, na co mnie stać przez te aż tyle zbijanie wagi.
Mhm.
No bo to nie ukrywajmy, to jest jedna tam, szybko obliczę, jedna szósta, jedna siódma masy ciała, tak?
Mhm. Okej. To jeszcze na koniec finałowy typ, bo jutro oprócz gali w Białymstoku walka w Gliwicach na zasadach boksu, ale w klatce. Tomasz Adamek, Mamed Chalidow. Już pytałem o to Fiodora Czerkaszyna i on dużo mocniej wierzy w Mameda niż, niż ja na przykład wierzę, bo moim zdaniem to będzie absolutnie, pomimo przerwy to Tomka Adamka od boksu, do jednej bramki. Twoim zdaniem?
Ach, wszystko zależy od Tomka Adamka, jak podszedł do tych przygotowań, bo wiadomo, że mu już tak mam wrażenie, nie? Nie, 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 nie jesteśmy jakimiś wielkimi tam kolegami, tak? Znamy się, poda- podawaliśmy sobie rękę. No tak, no bo tak było, ale mi się zdaje, że on już tak się wypalił, że robi wszystko tak dla tych dudków, tak?
Mhm.
Dla dudków. A Chalidow jaki jest, taki jest, w sensie, że to nie jest zawodnik y, boksu, tylko zawodnik mieszanych sztuk walki, no ale ręce ma dość dobre i stójkę ma dość dobrą. No to co, ja powiem pięćdziesiąt pięćdziesiąt, no ale serce, serce za Adamkiem, yy, serce za Adamkiem, rozum raczej też za Adamkiem.
Ale to co przewidujesz, że na przykład Tomek po prostu może już nie być w formie, mógł się zestarzeć?
Ja myślę, że po prostu nie podszedł yy, yy, mądrze i tak yy, nie podszedł prawdziwie, tak, lekceważył tak te, yy, do tej walki z Mamedem.
Lekceważył troszkę, tak?
Myślę, że to będzie łatwa walka, a nie ukrywajmy, że to jest twardy zawodnik Chalidow.
Okej, czyli nie wykluczasz niespodzianki, tak jak...
Nie wykluczam niespodzianki. Myślę, że ta walka to y, będzie na punkty, ewentualnie wygrana przed czasem Tomka Adamka. No i tak obstawiam, wygrana przed czasem Tomka Adamka.
Okej.
Jednak za Adamkiem, wiadomo, boks, tak, piedestał boks, ale Chalidowa tam też bym nie skreślał, gdyż to jest tytan pracy i umie się przestawić i bardzo inteligentny to jest zawodnik. Jeśli chodzi o M M A, zobaczymy, co tu będzie w ringu, nie? To są inne rękawice jednak, jak ja nawet posparowałem tutaj z zawodnikami yy, M M A, tak? Bo też coś tam sobie tam kopię.
Lepiej być wojownikiem w ogrodzie, jak ogrodnikiem na wojnie i lepiej umieć, jak nie umieć. Oczywiście na, roz-, na roztrenowaniu to robię, żeby tam żadnej kontuzji nie, nie dostać. I nakładam te rękawice małe. Faktycznie to jest inaczej, wiesz, inne wyczucie. Yy, trzeba uważać na low kicki, na high kicki, na obrotówki, no bo kiedyś sparowałem z chłopakiem, to wszystko fajnie, a tu e, prawa ręka się opuściła, a ja nie wiedziałem, że po prostu tak, tak może być. I dostałem tutaj y, obrotówkę z lewej ręki, z lewej czy z prawej ręki, z prawej chyba ręki, z prawej ręki, tutaj nad lewą tą. I tak powiedziałem, o kurna, i ale to fajnie, fajnie, fajnie móc to spróbować.
Dobrze. Dzięki wielkie.
Dziękuję. Trzymajcie za nas jutro kciuki, obiecujemy, że damy z siebie wszystko i mam nadzieję, że pas tego międzynarodowego mistrza Polski zostanie u nas na Białymstoku, na Podlasiu, w naszej kochanej Polsce. Jak to miewam mówić? Za Polskę! Au!